Robisz zdjęcie z lalką, śpiąca królewno? Możecie się podzielić. Zobacz, jaka ładna, glub glub. Lalka! Mała syrenka się nie poddaje. O, o! Wow, super! Wygląda na to, że musicie się podzielić. Fu, śmierdzi ci z pyska, bestio. Piękna, chcę cię zabrać do dentysty. Chyba nie ma ochoty. Czekaj, gdzie idziesz?
Stąd nie ma ucieczki. Widzisz? Nie ma się czego bać. Nie martw się. Wilk wyleczy ci zęby. Wygląda, że nie ma dla ciebie dentysty. Lody! Pycha! Myślę, że już ci wystarczy. Wygląda, że ktoś jest głodny. Wow! Ile lodów! Uważaj, bestio, bo rozboli cię brzuch. Obchodzą urodziny Królowej Śniegu. O nie! Zjadł wszystkie lody! Biedna bestia rozchorowała się przez lody. Przynajmniej Królowa Śniegu zrobiła mu zupę. To smakołyki dla Glub Glub? Czy akwarium nie było na tym stole?
O nie! Robin zabrał Glub Glub. Musisz go uratować. Rozpoczęła się misja. Uratuj Glub Glub. Musisz być bardziej ostrożna. Zupełnie jak szpieg, ale fajnie. Uważaj, mała syrenko. Pospiesz się, teraz go nie ma. Musisz spróbować czegoś innego. Wskakuj, Glub Glub. Nie, to małej syrenki. Czy to twoja rybka, Robin? Och, Robin chciał mu tylko znaleźć przyjaciela. To słodkie. Idealne miejsce na kemping. Co się dzieje, bestio? Czemu się boisz? Tu nic nie ma. Sprawdziłam. Nie ma się czego bać, bestio. To czas na przekąskę. Chodźmy po jedzenie. Słyszałeś coś? Co to było? A jeśli to niedźwiedź? Albo potwór? Albo wilk? Co możemy zrobić? Wymyśliłaś coś, kapturku?
Pułapka! Świetny pomysł, kapturku! Złapmy tego złodzieja! Mamy go! Robin? To ty ukradłeś jedzenie? Przestraszyłeś nas! Wypuśćmy go! Uciekajcie, chłopaki! Wow! Alicja jest gotowa na wielki skok! Pięknej to nie imponuje. Chcesz też zjechać, bestio? Wow! To było super, śpiąca królewno! Jesteś pewien, bestio? To niebezpieczne! Dalej! Dasz radę! Myślisz, że możesz to zrobić? Hej! Chciały czegoś bardziej niebezpiecznego. Bestio, piękna się cieszy, że nie ryzykowałeś. O tak! Lody! Zapomniałeś, wilku? Najpierw musisz iść do doktora. Patrz! Śnieżka jest gotowa. Dalej!
Nie bój się, wilku. Chcę ci sprawdzić płuca. Gdzie idziesz? To nie koniec wizyty. Myślałeś, że tak łatwo uciekniesz? Nie martw się, wilku. Wszystko pod kontrolą. Śnieżka to najlepszy doktor. Nie martw się. Prawie skończyliśmy. Jeden zastrzyk i dostaniesz swojego loda. Nareszcie lody! O nie! Za późno! Skończyły się. Pobawmy się na placu zabaw, piękna i bestio. Wow! To największa zjeżdżalnia, jaką widziałam! Nie chcesz iść na zjeżdżalnię, bestio? Cóż, to też wygląda fajnie. Ale myślę, że piękna woli... Przynajmniej jedno z was dobrze się bawi. Wolałabyś zjeżdżalnię, co? Bestio, już się pobawiłeś, gdzie chciałeś. Teraz czas, żeby piękna wybrała. To jest takie nudne. Ale fajnie. O nie, wszystko w porządku, piękna? Chyba znudziły się jej te zabawy. Nie chcesz się już bawić z bestią?
Biedna bestia, wygląda na przestraszoną. Chodź, obiecuję, że będzie fajnie. Dasz radę, bestio. Zaufaj pięknej. Dobra robota! Bestio, podobało ci się? Uwielbia to! Wow, ładny rysunek, kapturku! To dla Alicji? Jesteś zazdrosna o Kopciuszka, kapturku? Masz pomysł, jak zwrócić jej uwagę? Chcesz jej zaimponować? Cały czas szykowali ci przyjęcie urodzinowe! Tak, królowo śniegu! Lepiej ukryć popsy. Hej, co robisz, wilku? O nie! Chcę zabrać popsy królowej!
Królowa wszędzie zastawiła pułapki. O, o, znalazł pokój królowej. Na szczęście popsy są chronione przez laser. O nie, ukradnie je!